Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić zakwas na żurek, na żur, na barszcz czerwony. Warto mieć w domu, bo robiąc zakupy można zapomnieć i później trzeba drugi raz chodzić do sklepu. A tak to jak w domu jest, to dobrze. Będziemy potrzebować mąkę żytnią razową typ 2000, czosnek, liście laurowe, pieprz czarny i ziele angielskie. Do półlitrowego słoika z letnią wodą wsypuję 5 łyżek mąki. Do tego dodaję lekko rozgnieciony czosnek, listki laurowe, ze 3 ziarenka ziela angielskiego, mogą być 4, i troszeczkę pieprzu. Należy dobrze zamieszać. Najlepiej robić to patyczkiem, a nie mieszadłem metalowym, ale akurat z braku laku. Mieszamy, mieszamy. Nie musi się tak idealnie rozpuścić ta mąka, bo później należy codziennie tak zamieszać, to wtedy już to będzie łatwiejsze. I co? I dobrze jest, jak już macie taki zakwas, nie zużywać go do końca, tylko sobie zostawić kilka łyżek i teraz w tym momencie dolać jako początek i wtedy będzie ten proces przebiegał szybciej. No i właśnie tak traktowany zakwas, mieszając go codziennie, po jakichś 5 dniach mamy gotowy. Jeżeli właśnie dodamy na początek tego starego zakwasu, może być też skórka z chleba razowego albo sok z kiszonych ogórków, to wtedy to będzie przebiegać szybciej, już nawet po 3-4 dniach. A jeżeli nie, to on i tak sobie poradzi i po 5-6 dniach już będzie gotowy do dodania do żurku właśnie, czy innej zupki. To tyle, cześć. Przykrywamy i w ustronne miejsce sobie stawiamy.